Drodzy Państwo, cyrk Anima ma zaszczyt powitać Was w swoich progach i zaprosić na niezapomnianą podróż po krainie Imago. Wania, czyli główna bohaterka, nie wie, kim jest jej tato. Nie wie nawet, jak wygląda, kim był, nie wie nawet, czy jeszcze żyje. Pewnego dnia dostaje jednak zaproszenie na tajemniczą wystawę pod tytułem Obrazy Ojców. Gdy przychodzi na miejsce, okazuje się, że nie jest sama. Zaproszonych zostało również wiele nastolatków z tego samego miasta. Wszyscy przedostają się do zupełnie innej rzeczywistości. Każdy do innej. Jednak dziwnym zrządzeniem losu staje się, że Wania do swojej wymarzonej krainy trafia razem z inną osobą. Chłopakiem o rok starszym, który chodzi do jej szkoły, czyli z Miszą. Oboje trafiają do krainy Imago, a tak dokładnie do cyrku. Cyrku Anima, który przygarnia ich pod swoje skrzydła. Główną postacią w tym cyrku jest Taro, czyli linoskoczek, który poza tym, że robi świetne akrobacje na trapezie, jest też znakomitym bębniarzem. Tak poza tymi przygodami w świecie Imago jest również świat inny. Ten prawdziwy. Ten, w którym Wania nie ma ojca, ma bardzo zapracowaną matkę, ma kota Shreddera. Ponieważ warto wspomnieć, że autorka tej książki, Isabel Abedi, jest pisarką niemiecką. Tak naprawdę poza kotem nie ma nikogo sobie bliskiego. No dobra, ale to jest główna historia, a jaka jest ta książka dla nas, dla czytelnika? Słuchajcie, ta książka jest bardzo spokojna, bardzo refleksyjna, bardzo delikatna i przyjemna. Jest też naprawdę wzruszająca. Jest to opowieść o poszukiwaniu utraconej miłości, z tym, że nie tylko tej rodzicielskiej. Wania jest dziewczyną, która jest naprawdę w stanie poświęcić bardzo dużo dla osób, na której jej zależy. I tak na przykład, kiedy Misza, jej przyjaciel, zostaje uwięziony w tej nierealnej krainie Imago, która wcale nie okazuje się taka piękna i beztroska, jak dowiadujemy się o niej na początku. Ona jest w stanie dla niego poświęcić wszystko. Ona ucieka z wycieczki szkolnej, sama w nocy, tylko po to, żeby go uratować. Książka jest bardzo wzruszająca, ma bardzo fajny morał i wspaniały happy end.
Wspaniałe. Mogę nawet powiedzieć, że łzawy. No i tak, by the way, jest to kolejna książka, którą dostałem od Alicji. Dostałem ją już nawet nie pamiętam z jakiej okazji, bardzo dawno temu. Był to taki przypadek książki, która przeleżała u mnie na półce chyba z pół roku, jak nie więcej, bo akurat w tym czasie miałem inne książki do czytania. W ogóle zapomniałem o niej. Odkryłem ją ostatnio wraz z paroma innymi jeszcze też od Alicji, więc wkrótce możecie się spodziewać kolejnych recenzji. Podobnej książki jeszcze chyba nie czytałem. Ciężko ją przyrównać do jakiejkolwiek innej, po prostu trzeba ją przeczytać.
To tyle, jeżeli chodzi o naszą przygodę w Krainie Imago. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, polubić tej recenzji i wejść na mój kanał, aby móc się dowiedzieć o innych książkach.
Nie zapomnijcie też o zalajkowaniu mojej strony na Facebooku. Link macie pod spodem, bo stamtąd możecie się dowiedzieć dużo rzeczy, nie tylko o mojej działalności YouTube'owej, nie tylko o tym, co będzie w najbliższej recenzji, o czym będzie i tak dalej, i tak dalej, ale również możecie się dowiedzieć sporo ciekawostek a propos książek generalnie, jakieś nowości wydawnicze, opinie, pytania, wszystko to znajdziecie na Facebooku. Kończę już tą recenzję i dla Was tylko jeszcze jedno małe pytanie.
Kiedy ostatnio byliście w cyrku?